Jak tu to podwiesić? O, tak zrobię, kurwa, po swojemu. No tak jest luks.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na naszej budowie. Ja jestem Natalia.
A ja jestem Przemek, od 2 lat budujemy razem dom. Dzisiaj pokażemy Wam, jak będziemy robić sufit podwieszany.
Mamy w domu dwa podwieszane sufity, właśnie tutaj w wiatrołapie i do tego jeszcze w spiżarce.
Spiżarca malutki jest taki. Myślę, że szybko to pójdzie, ale zawsze jak myślę, że szybko pójdzie, to nie pójdzie szybko, więc zobaczymy.
No.
Bierzemy się do roboty.
Mamy właśnie zrobione szpalety. Jak wstawialiśmy drzwi już po tynkach, no to okazało się, że chcemy mieć właśnie to doświetlenie. Musieliśmy je troszkę poszerzyć, więc musieliśmy poszerzyć ten otwór, przez co ten szpalet, który tu był, znaczy no nie był cały szpalet, ale właśnie narożnik, więc musieliśmy go wyburzyć, tam chyba około 5 cm i właśnie wyciąć. No i teraz zrobiliśmy sobie te szpalety i na co dzień nie zwracaliśmy na to uwagi, ale teraz jak jest ten szpalet zrobiony, to o wiele lepiej to wygląda. Mi się to bardzo podoba. Już nie mogę się doczekać, aż ściągniemy tą folię z tych drzwi, ale na razie jeszcze mamy dużo takich brudnych robót, więc nie ściągamy jej. Właśnie na tym suficie będziemy robić sufit podwieszany. Tutaj mamy głównie kable, tu mamy dzwonek, tu mamy rekuperację, a tu mamy rurę chyba od kanalizacji. No i tutaj mamy jeszcze kilka innych przewodów. Będziemy mieć tutaj chyba zwisające dwa takie światła. I tutaj chyba kilka też.
Nie wiem, czy to się powinno pianować, czy nie, ale ja to pianuję. Się zruszyło. No nie. Trochę ten laser jest do dupy, ale... Nie, ja tu go widzę. Kreski sobie poznaczyłem, tam widzę i tu widzę. Jak mierzyliśmy normalnie. 3,54 wyszło?
Już sekunda.
Co to jest w ogóle za wymiar, kurwa?
Ile odjąć?
Minus 2, minus 1, 2, minus 2 i 8. Oto 4. A było 3,54 czy na 3,50?
Czyli 3, 5.
Kurwa, popatrz, jak pięknie to wyszło. Kurwa. Kurwa, tu idą kable, to już otwarta dziura. Dobra, odsunę się po prostu od tego kawałek. No tak jest luks. Chujowo, ale bojowo. O, a ten fisiek nawet wystarczy tu. Kurde, ja to jestem niesamowity. Ty, a tu myślisz, że ten kabel minie, co tam idzie w ścianie?
Który?
Czy go przewiercę?
Pokaż.
No o ten, co tu idzie do góry, a tu jest dziurka.
Nie, nie wierć tu.
O matko święta.
No to tego jednego pomiń po prostu.
No nie, no bo to już tak, żeby to jak najmocniej siedziało w tej ścianie.
No to daj obok.
No to...
I wywiercisz dziurę w tym.
No wiem, no tam sobie zaznaczyłem już na tym. Musimy zrobić taką obrysówkę. Tam dwa tak. Tu teoretycznie wydaje mi się, że jeden tak by wystarczył. Albo inaczej to zrobię. Nie będę tego mierzył, tylko potem po prostu jak już będzie. Bo teraz jak na tych zamontuję, to on już będzie siedział sztywno i wtedy przepierdolę dziurę tym.
Mhm.
Weź szefowo znajdź ten, krętarkę.
To nie jest co?
To jest wiertarka. Kurwa, to laser porządny trzeba kupić. Dupa, jak nie wiem, czekaj, odwrotnie go chyba damy.
Dobra.
Tam, do salonu i do mnie. No, czekaj, czekaj, czekaj.
Pokaż, jak to wyciąłeś.
Nie tego. Nie powinno się tak robić, ale ja zrobiłem.
No nie mamy wyjścia.
No, no.
Trochę za bardzo.
No bo znowu nie opuszczę tego 30 cm tego sufitu, bo to będzie za dużo, nie? Ty no elegancko. Ty no jakbym to na wymiar uciął po prostu. Nie.
Powiem ci, no ty to jesteś wszechstronnie utalentowany, no.
Szef, no nie? Dobra, to ty zmierzyłaś to?
Tak. Będzie 185 i 9.
A co to za działania tutaj? To są działania Natalii tutaj.
O tu jest 191,5 minus 5,6 i 185,9.
Obliczenia. Zostaw. Tu wychodzi
180.
186,9. No bo ja nie wiem, czy jest sens go w ogóle dawać, jak sobie tak pomyślę.
Ja myślę, że jest.
No bo na niego idą te główne, ten, który będzie podwieszony tu i on na wieszaku będzie wisiał jeden profil tu i drugi profil tam. No, że teraz jest sykalafą. Widzisz, jednak ja to se wolę sprawdzić, poprawić, a ty to tak, jak z elewacją. Dawaj, to trzeba robić, trzeba robić, a potem pół ściany tarłem, 3 dni straciłem.
No ale proszę cię, kto jest głupi, kto mnie słucha?
O, <laughs> no to właśnie dlatego cię nie słucham. Jak tu to podwiesić? Powinno być 20 cm od ściany. To już wyższa matma będzie. Mhm. Kurwa mać. Wiedziałem, że tu wyjdzie. Bo tam jakaś norma jest taka, że to niby 15, a potem co pół metra.
No.
To kurwa, no tam przy ścianie nie dam tego wzdłużnego, bo jest pion. Tu u nas by był ewentualnie 40. No to chuj 40. A tu 30? No tak, to czekaj, to damy tak. Ja myślę, że to nie gra aż takiej roli. Tylko że tak, jak tu dam środek, to może będzie. Tu pomiędzy nimi jeszcze jedno. To nie za bogato będzie? Nie lepiej to 191. Mi się, o, tak zrobię, kurwa, po swojemu. 191 podziel mi na 3.
No to jest 90, to jest 8, przecinek.
60. 63.
Co?
63.
6 razy 3 to jest 8, 9.
3 to masz 180 i 3 to jest 9.
Tak, tak. No. Ja dobra zawsze z matematyki byłam, wiesz?
I to by wyszło tak. 63 pyk i 63 pyk. A tu między nimi ni chuja nie ma 63. A jest. 66. To dobrze nawet wyszło. No. I te dwa idą wzdłużnie. I te, które będą się opierać tu i tu, i tu. No to kurwa, lepiej ja nie widzę. Odsuwam go 30 cm jeszcze od ściany. I tu by był pierwszy wieszak. No dobra, wywiercę sobie. Na środku jeszcze trzeba będzie podwiesić i tu. Wtedy idą dwie tak i tak kilka. I potem się to łączy ze sobą tymi spinkami, co ci tam dałem.
Mhm.
I to powinno tak siedzieć, że powinno mnie utrzymać. <laughs> A co w tym takiego śmiesznego?
No.
Będziesz mi podnosić to. Dlaczego mi tu lasera nie widać? A, no to jak ty żeś laser ustawiła tylko na tamto, a tu laser nawet nie świeci, no to patrz.
Nie świeci, bo go zatrzymuje ta waserwaga.
A, fucking shiten. To czekaj, to coś innego trzeba wymyślić.
Przekręci najpierw tam na końcu i wtedy.
A, bo dobra, no to chodź od tej strony. Bo aż laser spotkasz. A tu też nie ma lasera, kurwa, patrz, gdzie tu masz laser? W dupie u Maryny.
Ty, no tu jest.
No to tam mi...
Jest. O, tu znika, czekaj.
Musisz go przekręcić w tą stronę, bo świeci tam na ścianę.
Aha, dobra, trzymaj go.
No niech będzie, troszkę wysoko.
No ale zobacz, na to waserwaga.
Troszkę za wysoko jest, ale dobra, dobra.
To dobra, to mogę go zmienić.
Ale to milimetr, dasz radę tak?
Mhm.
Dół. O, ale to musisz trzymać, a nie ty mi wierzgasz tym kołkiem
Czekaj. Wiesz, że to tak łatwo trzymać prosto kołek.
jak ten koń w dół. Stop. No to ja wszystkiego nie ogarnę, słuchaj, no to kurwa, no trzymać go w jednym miejscu.
No ale to powiedz, co ja mam robić.
O, stop.
Nie ruszę.
No, zajebiście, kurwa, nie wkręcimy tego tak. Jak ty nie będziesz trzymać, kochanie, to nie damy rady.
No ale trzymam.
No ale ja sam muszę tak, przytrzymać te dwa,
No ty masz prostsze.
to i to, bo ty kołka nie trzymasz, tylko ja go trzymam. Jak ja go puszczę, to leci, kurwa, w ścianę tam.
Trzymam.
No i w dół. Dobra. Próbujemy?
No próbuj, próbuj.
Co?
No to jeszcze tutaj dorobiłem jakby tą część. Tutaj tylko brakło mi profili, więc jutro będę musiał dokupić, bo dzisiaj nigdzie nie kupię. Tu trzeba dać jeszcze jeden profil, no i tam dużo ludzi pisało, żeby dać co 40, nie co 60 cm. Więc jak już dokupię profili, to jeszcze sobie to troszeczkę zagęszczę, no i będzie skończone, można już będzie kręcić płyty. I temat tego podwieszanego sufitu jest załatwiony.
Przemek zamówił takie coś, to jest AliExpress, wygląda jak Makita, działa na Makitę. I ogólnie już tego używa chwilę. Ile ty tego używasz?
Rok.
Z rok? No i ogólnie bardzo dobrze się sprawdza, więc możemy to Wam polecić. To jest w ogóle firma BL Moton.
Jaka?
BL Moton.
No Chinol, Chińczyk.
No, ale dobrze działa.
Ja jestem zadowolony.
I tak samo teraz sobie zamówił jeszcze takie coś też z AliExpress. Tak to się nazywa. Patrzcie, i mamy jeszcze takie coś i to się wkłada tutaj do środeczka. Pyk.
Łączniki krzyżowe.
Tak, tak, łączniki krzyżowe i pyk. I one łączą.
No jak sama nazwa wskazuje.
O, tak to wygląda. Takie tutaj są te łączniki krzyżowe. Mamy jedną listwę, tu jest druga, która jest do końca. Ona łączy takie listwy z tą listwą za pomocą tego.
Konstrukcja krzyżowa.
Tak, to jest konstrukcja krzyżowa i to się odgina, że
Właściwie w ogóle mam te pchełki. To jest do skręcania profili, ale to tym dziadostwem się nie da skręcić. Muszę robić pierwsze dziurę zwykłym takim regipsiakiem i dopiero później tego bez wgłówki wkręcam i dopiero wtedy trzyma. Czytałem właśnie na ten temat, czy trzeba tutaj właśnie dawać te nie wełnę, nie tyle wełnę, co no, folię paroizolacyjną, ale właśnie goście pisali, że nie ma takiej potrzeby, bo skoro tutaj i tak, wiesz, jest nad nami strop żelbetonowy. Niektórzy pisali, że bo jak ci się tam na górze coś rozleje, to że beton wyschnie, czyli strop, a żeby nie poszło w ten, tutaj w te regipsy, no nie? Ale to gdzie to? Jak tutaj masz, na górze jest 10 czy 15? 10 cm styropianu, 5 cm czy 6 wylewki i 16 stropu chyba.
No to by było idealnie, jakby go tu przełożyć. A tu? 60.
O, tego przesuń tu, tego tu i tutaj jeszcze jednego daj.
Mówisz? Jeśli Wam się podobało, to koniecznie lajkujcie i subskrybujcie. Jak jesteście ciekawi, to w kolejnym odcinku pewnie będziemy przykręcać płyty, no i już później szpachlowanie, tam narożniczkę i tak dalej. Zapraszamy.